Jesteśmy w czasie zmiany, firmy zatrudniają, kupowane są firmy, osoby obejmują nowe stanowiska i na nowym stanowisku magia dziewięćdziesięciu dni. Czy jest coś takiego, na czym polega? Porozmawiam o tym z Wojciechem Zezulą, konsultantem biznesowym, executive coachem. Dzień dobry, Wojtku.
Dzień dobry.
Czy istnieje magia dziewięćdziesięciu dni? Mit to, czy fakt, czy prawda?
To jest oczywiście termin umowny, ale bardzo ważne, aby w ciągu pierwszych kilku tygodni podjąć decyzję, których wszyscy oczekują. Przychodzi z zewnątrz nowy szef, pełen pomysłów i musi je zaprezentować.
Przychodzi, wchodzi do biura i czekają go, jak się domyślam, jakieś etapy dziewięćdziesięciu dni.
Niewątpliwie. Moim zdaniem są dwa aspekty, którymi się powinien zająć. Aspekt stricte biznesowy, czyli zwrócić uwagę na liczby, na wskaźniki, na cele, które ma osiągać, i drugi aspekt dotyczący stanu organizacji w sensie bardziej miękkim, czyli motywacji ludzi, również dotyczące zaangażowania, kultury organizacyjnej.
I od tego zaczyna.
Od tego bym zaczął tego drugiego, to znaczy w pierwszym dniu czy w pierwszych dniach po objęciu stanowiska zorganizować zebranie ze wszystkimi bezpośrednio podległymi menedżerami. Najlepiej by było, aby jego mocodawca, czyli członek zarządu lub właściciel, który wprowadza go do firmy, nadał temu rangę. Przychodzi nowy człowiek, który prezentuje się, mówi o swoim doświadczeniu, o swoich pomysłach, wreszcie o wartościach, jakimi kieruje się w biznesie.
I do tego etapu wprowadza mnie mocodawca, natomiast mocodawcy dziękujemy, wykorzystujemy pierwszy miesiąc, żeby się poznać z załogą i poznać biznes.
Tak jest. I w ciągu tego miesiąca poznajemy się jeszcze bardziej, w tym sensie, że bardzo bym rekomendował, aby spotkać się z każdym z naszych bezpośrednio podwładnych na indywidualnej rozmowie. Takie dziewięćdziesiąt sto dwadzieścia minut, czyli półtorej do dwóch godzin, porozmawiać o tym, co robią, jakie wyzwania przed nimi stoją, jak widzą swoją rolę w organizacji, co chcieliby zmienić. I to będzie bardzo ciekawe, trzeba pytać i słuchać.
Mamy na to trzydzieści dni.
Mniej więcej, <laughs> może nawet.
A co, po, co potem?
Myślę, że w drugim miesiącu będziemy musieli się zająć troszeczkę tymi aspektami biznesowymi, a więc dotrzeć do danych, które jeszcze w procesie rekrutacji były poufne i nie mieliśmy z nimi do czynienia, poznać wskaźniki biznesowe, za które będziemy odpowiadać i również tutaj wypracować pewne rozwiązania. Jeżeli uda nam się jeszcze do wypracowania tych rozwiązań i pomysłów włączyć naszych pracowników, będzie to świetne z punktu widzenia i wartości tych pomysłów, jak i też ich motywacji dla ich wdrożenia.
I co jest wynikiem drugiego miesiąca?
No, tak mówiąc umownie o tych miesiącach, myślę, że pod koniec drugiego miesiąca powinniśmy wypracować decyzję i nowy szef jest zwykle tutaj dosyć samotny, to znaczy musi czerpać wiedzę i pomysły ze strony swojego otoczenia, ale podejmować decyzje, czy raczej wypracowywać decyzje sam, według jednoznacznych kryteriów.
Gdzie tu mamy mocodawcę w tym kontekście?
Tutaj powinniśmy na początku trzeciego miesiąca powrócić do mocodawcy. Jeszcze lepiej, jakbyśmy się z nim umówili na ten termin, już obejmując stanowisko na samym początku, to będzie naszym takim deadline'em Wrócić i przedstawić nasze pomysły, nasze decyzje, które chcemy wdrożyć, po to, żeby uzyskać jego akceptację, ale także być może wzbogacić o jego doświadczenie. Bardzo ważne, aby uzyskać konsensus, żeby i nasz mocodawca, i szef, czyli w tym przypadku ten, ta osoba, którą, o której tutaj dyskutujemy, nabrali przekonania, że to jest właściwy kierunek.
Mamy konsensus i co z konsensusem robimy?
Wdrażamy. W tym momencie wracamy do naszych pracowników, do naszych menedżerów, przedstawiamy plan działania i podejmujemy pierwsze decyzje. Ważne jest, żeby się z nimi identyfikowali, to jest pewnie też proces, o którym warto podyskutować, ale na koniec trzeciego miesiąca musi być nie tylko wyznaczony kierunek działania, ale już pierwsze działania, które tą drogę wytyczają w praktyce.
Mhm. Czyli z grubsza widzimy, jak przebiega pierwsze dziewięćdziesiąt dni. Jakie rady, jakie najlepsze praktyki przekazałbyś naszym widzom na temat znalezienia się w pierwszych dziewięćdziesięciu dniach w organizacji?
Ja myślę, że trzeba już rozpocząć te działania, zanim podejmiemy pracę. W procesie rekrutacji zbierać informacje, które są nam potrzebne do podjęcia decyzji, czy będziemy się dobrze czuli w nowej roli. Rekrutacja jest procesem symetrycznym, nie tylko pracodawca o nas, ale my również o pracodawcy będziemy zbierać informacje. Potem w pierwszych tygodniach będziemy starali się poznać nasz zespół, jak realizuje swoje cele, w jaki sposób widzi swoją rolę. Następnie wypracowujemy plan działania, najlepiej z uczestnictwem naszych podwładnych. Uzyskujemy taką kontrasygnatę ze strony naszego mocodawcy i podejmujemy decyzje, które będą już nieodwołalne i będziemy się nimi zajmować w ciągu następnych dziewięćdziesięciu dni.
Świetnie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.